A nie jest najgorsza. Nawet stabilizacja obrazu ma.
Dobra, gdzieś tak.
No bo to jest chyba w tych tysiącach.
Wszyscy są, chodźcie chłopaki,
Co?
To jest ósemka?
mówię skład. Możecie ściągnąć koszulki.
Dobrze tam widziałem?
No.
Nie, to około 1000 pewnie, nie?
Dajcie tu pomarańczowe, tu żółte.
No ponad.
Gierka tylko dlatego, żeś dobrze pracował.
Podobno teraz w koszulkach mają kamerki, takie malutkie.
Co?
W koszulkach gdzieś jakiś test
A, to chłop.
No widziałem właśnie, fajnie to jest, nie?
robili ostatnio.
Jak rożny był pokazany, jak gościu w ogóle do różnego się. Chodź Piotrek! Kurwa, ten się chodzi o tym boi. Dawaj prezes! Minuta mniej grania, bo Piotrek chodzi.
Żona ci nie wierzy, że na treningi chodzisz?
Co? Nie.
Specjalnie. Ściągnij koszulkę.
Chciałem, żebyście się wykazali dziś.
Nie no, jasne.
Ściągniesz koszulkę, Hese?
Oczywiście, że to zrobię.
Dobra chłopaki, mówię na jakich pozycjach kto. Jak coś, to będziemy zmieniać. To tak, do żółtych tam idzie trzech obrońców, na trzech obrońców gramy. Mariola na środku obrony. To zagra, Daniel zagra na jednym boku obrony i Tomek zagra na drugim boku obrony. Możecie sobie już iść, jesteście bez koszulek, gracie.
Ewan, wrócę za 2 minuty, bo Grzesicki przyjechał z Tymona do Żuczka. Zaraz dam mu papiery, zagra.
Dobra.
Piotrek, niech poczeka.
Czterech pomocy to zagra tak. Na jednym skrzydle zagra Łukasz Górak, na prawym, na lewym skrzydle takiego wahadłowego zagra Maciek, w środku zagra Hese i zagra Kamil Kunela. To będzie tak 3, 4, 7 i jeszcze dwóch. I w ataku zagra Franek i w ataku zagra Zdzisiu. Zdzisiu, bo mamy dwóch Zdzisiu, musimy coś wymyśleć właśnie, kurwa. Jakieś ksyweczki, coś tego, nie?
Obaj młodzi, to nie może być Zdzisek młody.
Obaj młodzi, bo jeszcze mogę mówić młody Zdzisek, młody Zdzisek, ale bym młody.
A który rocznik?
Albo młody gazda i młody gazda.
To ty jest młody.
Młodszy?
Młody.
Gówniarz jeszcze powiedz. <laughs>
Byłem pa jak? 8-4? To powinieneś mi tato mówić, a nie.
To jeden będzie junior.
Ja 8-2.
A, no to 2 lata to...
Czyli mamy Zdzisek stary, Zdzisek młody, to w ataku gra Franek i Zdzisek młody. To idźcie od razu tu, żebym wiedział.
I koszulki niech se wezmę.
Nie, oni bez koszulek.
A, to ja będę musiał przebierać.
Aha, no to dobra.
Niech se wezmę koszulki.
Tak, to weź, Kamil, dla wszystkich koszulki. No i dobra, tutaj zagra tak. Zagra Mrozu na obronie, zagra Hese, znaczy zagra na obronie ten.
Ej, oni mieli mieć koszulki, ej!
Ale Zdzisiu ma kamerę i prosi, żeby zmienić.
Ale my mamy kamerę. Ja zostaję tutaj, czy
A ty jesteś czerwonym, to...
Zagra Mrozu na obronie, zagra na obronie Piotrek, zagra na obronie Mati. Za chwilę będziemy zmieniać trzech obrońców. W środku zagra Jarek, zagra w środku z Matim. Tak.
Na jednym boku Zaza, na drugim boku Mikołaj Wahadełka, w ataku Zdzisek Stary i ten, i Piotrek i tyle, tak?
Piotruś.
Ja na bramkę. Piotrek! Jedziemy na razie bez niego, chłopaki.
Jej!
Trzymamy się pozycji i gramy. Jak coś, to będziemy zmieniać. Gotowi? Poszło!
Grajmy!
Gotowi? To start, poszło.
Normalnie do końca, tak?
Dawaj, hop.
Młody bliżej do mnie, młody nie!
Robuj tego żuczka tam.
Podaj!
To jest, jest, jest. Dobrze.
Tutaj jeden, Jaro. Jeszcze jeden musi być. Ten środku jest. Jest, jeszcze raz, jeszcze raz. Mati, dawaj.
Jest, jest, jest!
Jest, jest, nie ma z nim.
Jest!
Chodź do niego!
Rzuć!
Ej, tutaj jest gościu, ej!
Czas, czas, czas! Ej!
Współpracujcie tam, Mikołaj.
Chodź, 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 chodź. Jest, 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 jest! Jeszcze raz, jeszcze raz. Przyspiesz teraz.
Jest, jest, Mati. Zobacz, Mati.
Nie, to tym razem zostań na środku.
Czas też, ej!
Oni! Chodź, prezes!
Patrz, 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 prezes! Czas, mamy czas, mamy czas!
Czas masz, duży czas, duży czas!
Jest, jest, Zaza. Tył, tył. Zobacz, Jarek, Jarek, Jarek.
Patrz, patrz, patrz!
Stój, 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 stój!
Jest!
Rok!
To łatwiejsze opcje wybieraj, Tomek.
Uwaga, ej, tutaj dwójka! Krystian i Piotrek.
Z góry, z góry!
Nasza, nasza, spokój. Czas, czas, czas! Ale środek idzie, uwaga!
Mati, patrz!
Jest chyba. Uważaj, Tomek. Czas, czas! Jest, idziemy, idziemy! Tu masz kraje.
Dobrze, dobrze.
Zobacz. Jest, Zaza. No. Jest. Jest. Hej. Dobrze, dobrze. Jest to nagrane, że jest dobre zagranie.
Na biegu go miałem.
Dobrze, dobrze.
Dojdź, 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 dojdź! Nie daj mu, dojdź, dojdź, dojdź!
Brawo! Dobrze, jeszcze za!
Czas, czas!
Szybciej! Jest, jest tył, jest tył! Brawo, Miki, super!
Cała!
Krysiu. Piotrek. Piotrek.
Dobrze!